Witam Julka albo wszyscy to oglądający, bo nie wiem, czy to gdzieś wstawię, czy nie. Ogólnie dogrzebałam się od mentów internetu, własnej głowy i jednego vademecum z chemii i wyszukałam w końcu, czym się różni płaszczyzna symetrii od osi symetrii. A więc zaczynam szybko, póki nie, nie żebym nie pomyliła. Więc tak. Oczywiście i tak mogę coś pomylić, więc od razu przepraszam, ale to takie moje chłopskie myślenie na ten moment. Czyli mamy tutaj klocek. On, jakby go tak przeciąć na pół, to by się złożył. Tutaj tak samo by się złożył, więc ma oś symetrii zupełnie jak na przykład litera A. Taka, wiecie, drukowana, to też się złoży. Może, czemu tak krzywo piszę? Jeszcze raz. Litera A też się tak złoży na pół, jak się to oczywiście yy, prosto napisze, a nie tak ułomnie jak ja, i litera M tak samo. To jest oś symetrii. I teraz tak. Jakbyśmy wzięli lustro, to jest lustro, to nam się odbije tak. O, błagam, powiedzcie sobie, że ten klocek to po prostu prostokąt, w sensie, że nie ma takich wyboistych klocuszków jakby. Czyli jest po prostu taki jednolity. I teraz jak odbijemy te dwa klocki, bez tych yy, wyboistych oczywiście, to one się nam na siebie nałożą, bo są po prostu prostokątami i są takie same, powiedzmy, no nie? O, prostokąt, prostokąt i w ogóle kształt i no, wyglądają tak samo. Wiecie, o co chodzi, żeby się nałożyły. Yy, tutaj chodzi o odbicie w lustrze. I to jest płaszczyzna symetrii, że oś mają w sobie, tak jakby jak ość jest w nas, to to płaszczyzna to płaszczyzna po prostu, na której jesteśmy, że lustro. Natomiast mamy ten sam klocek i teraz postawię coś takiego, co mi się chyba nie przyklei. Dobra, mamy coś w tym stylu. No dobra, mamy coś takiego. O, o, tak to wygląda. Yy, po prostu tu jest wyższe, ale to nie zmienia faktu, że jakby to złożyć na pół, to by się zrównało, nawet jeśli jest yy, wyższe. I tak samo tutaj, to też nam się złoży na pół, nawet jeśli to też jest wyższe. Czyli to też ma oś symetrii. Natomiast jak takie cudo odbijemy w naszym Przebojowym lusterku, czyli będzie o tak. O, o, wow. O, coś takiego. No to odbijają nam się w lustrze, prawda? I są niby identyczne, ale i tutaj uwaga, bardziej o tak bym pokazała. O, Boże, nie pokazuję Wam o takie coś, no nie? Są identyczne, ale chodzi o to, bo to, to są takie odbicia, że jakbyśmy chcieli je nałożyć na siebie, to się nie nałożą, bo to ma jakby żółte u góry, a to żółte u dołu. I nie chodzi o to, że teraz obrócimy, bo takie obrócenie to to jest też zamiana, jak wiecie, w tych wzorach chemicznych, jak przerzucicie po prostu, wiecie, zrobicie odbicie lustrzane, to to już jest jedna zamiana. Czyli tutaj tak samo, nie da się tego nałożyć, chyba że tak odbijemy, ale to wtedy zamienimy na ten sam związek, ale ogólnie to są, to są te odbicia lustrzane i one się nie nałożą na siebie, bo jedno ma z góry to, a drugie nie. I tym się to różni od siebie. Nie wiem, czy zrozumieliście. Płaszczyzna symetrii jest wtedy, kiedy nie mają takich debilstwa, nakładają się, są takie same, identyczne, o, takie prostokąciki, takie same. Natomiast jak masz coś u góry, jakiegoś żółwia, no to nie nałożysz tego na siebie, bo jeden żółw w odbiciu lustrzanym będzie u dołu, drugi u góry i się nie da. Koniec.